Cześć, z tej strony Sani, witam Was bardzo serdecznie na kanale D D O B z kolejnym testem sklepu, czyli filmikiem z serii, w której pokazuję Wam, komentuję ubrania z różnych sklepów internetowych, z różnych marek. Jeżeli już teraz macie jakieś sugestie, zostawcie je w komentarzu, może przy kolejnym filmiku właśnie wybiorę tę firmę, tę stronę internetową. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam rzeczy ze sklepu Rosegal. Jest to taka chińska stronka i niestety te rzeczy już nie okazały się być tak fajne jak w poprzednim odcinku, do którego obejrzenia, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, oczywiście Was zapraszam. Okej, bez przedłużania, pierwszą rzeczą, którą Wam dzisiaj pokażę, jest kombinezon. Zamówiłam go z myślą o nadchodzących festiwalach i miałam nadzieję, że będzie czymś naprawdę fajnym. Niestety jego wykończenie, jego jakość jest mega kiepska. Wszędzie, z każdego miejsca po prostu sterczą nitki, które powinny być obcięte. Niektóre szwy są mega, mega krzywe. I generalnie kombinezon na mnie układa się dosyć kiepsko, szczególnie w górnej części z przodu. Nie mam jakichś ogromnych piersi, ale sami widzicie, jak to wszystko odstaje. Ciekawa jestem, czy jakby osoba właśnie z większym biustem założyła ten kostium, to lepiej by to wszystko na niej wyglądało. Niestety dla mnie jedno wielkie nie. Jedyne, co mi się w nim podoba, to te sznureczki na plecach. I generalnie cały kombinezon wygląda dużo lepiej z tyłu niż z przodu. Kolejna rzecz to jest coś, czym byłam mega podekscytowana, a również okazała się być niefajna, a mianowicie to takie wiązane spodnie. Przede wszystkim muszę Wam powiedzieć, jak wyglądały, kiedy do mnie przyszły. Wszystkie te sznurówki, które widzicie po bokach, były poodplątywane. Musiałam sama wszystko to powkładać, bo to strasznie wnerwiające. Dodatkowo te sznurówki są mega długie, są bardzo w ogóle niezakończone, nie powiem nawet kiepsko zakończone. Oczywiście można je uciąć, ale nie na tym to wszystko polega. Dodatkowo są te spodnie jakoś super niewymiarowe, chyba że ja mam jakieś ekstra długie nogi. Ale jak widzicie, ich długość to ani trzy czwarte, ani siedem ósmych, nie wiadomo, o co chodzi. U góry coś, co mi się bardzo nie podoba, to fakt, że ta gumka tutaj nie jest ze sobą złączona, tylko też związana i kiedy je założymy, to po prostu to się tutaj rozciąga i widać nam kawałek majtek. I szczerze mówiąc, nie jestem tego jakąś wielką fanką, to wszystko nie do końca trzyma się kupy, też jakoś dziwnie mi odstaje. I generalnie rzecz, którą byłam najbardziej podekscytowana, okazała się chyba być największą klapą z tego wszystkiego. Nie będę Wam tak ciągle narzekać, kolejna rzecz jest naprawdę super, jest to koszula, taka piżamowa, jest super długa, z mega fajnego połączenia bawełny z poliestrem. Jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, teraz właśnie trendem są takie piżamowe koszule, więc jest naprawdę świetna, fajnie się układa, bardzo mi się podoba to, że jest dłuższa, bo można ją stosować trochę jako taką tunikę, można ją włożyć w spodnie i używać jako zwykłą koszulę. Fajnie pod spód byłoby założyć jakiś bralet koronkowy, żeby wystawał. Generalnie mega wielki plus i jeżeli chodzi o ubrania, ta koszula naprawdę <laughs> ratuje wszystko w tym haulu. Mam tutaj jeszcze jedną bluzkę, która układa się tragicznie.
Na pozór wygląda super i na zdjęciach na stronie też wygląda bardzo fajnie, niestety na żywo. Na mnie wszędzie się marszczy, dosłownie z każdej strony jakoś dziwnie się układa. Fajne kolory, na pozór fajna bluzka, niestety chyba nie na mnie. Może ktoś właśnie ponownie z większym biustem by w niej lepiej wyglądał. I teraz przejdę do akcesoriów. Zamówiłam dwie pary okularów, w czym ta pierwsza jest po prostu cudowna, jestem zakochana w tych okularach i wchodzę w nich niemalże codziennie. Bardzo mi się podobają, super mają kształt, są takie zupełnie inne niż wiele okularów, które teraz wszyscy noszą. A drugie to takie zwykłe, klasyczne lenonki, trochę większe może niż y, zwykłe, klasyczne lenonki, tylko coś, co mi się super nie podoba, jestem mega y, uczulona na takie rzeczy. To te takie dziwne właśnie diamenciki, cokolwiek to jest na zakończeniach tutaj za uszami. I dalej mam biżuterię. Pierwsza rzecz to jest taki naszyjnik na całe ciało. Początkowo nie bardzo pamiętałam, jak się go zakłada, ale wróciłam do zdjęcia. Wygląda bardzo fajnie. Myślę, że będzie też takim super elementem stylizacji na jakichś festiwalach. Jest bardzo taki boho. Wykonanie mega kiepskie, ale jeżeli chodzi o te ceny, to nic dziwnego. Myślę, że tak na jeden raz będzie super. I dalej mam cztery chokery. Pierwszy jest bardzo klasyczny, wiele osób taki ma. Niestety ja mam w ogóle jakąś niewymiarową, bardzo wąską szyję i wiele chokerów jest na mnie zwyczajnie za dużych. To jest jeden z nich, więc jeżeli będę chciała go nosić, to muszę go jakoś zwęzić. Kolejny o dziwo jest na mnie całkiem dobry, ale powiem Wam szczerze, że bardziej podobał mi się na zdjęciu niż na żywo. Jeszcze może do jakiejś innej stylizacji niż to, co miałam dzisiaj na sobie, lepiej by wyglądał. No, ale takie bez szału. Trzeci choker strasznie mi się podoba, ale znowu jakość kuleje, już kilka tych diamencików mi wypadło, a mam to dosłownie kilka dni i miałam go raz na sobie, więc mega kiepsko, bo fajnie to wszystko wygląda, mimo że jest takie, wiecie, sztuczne i plastikowe, tylko szkoda, że te diamenciki nie trzymają się kupy. I ostatni choker, który jest moim ulubionym, czyli taki jeansowy, postrzępiony. Myślę, że dodaje coś takiego ciekawego do stylizacji. Mało osób jeszcze chodzi w takich chokerach. Myślę, że one mogą być niezłym trendem na ten sezon. Po prostu <laughs> bardzo mi się podoba. Podoba mi się to, jak na mnie wygląda i jak y, pasuje do różnych stylizacji. Już nosiłam go kilkakrotnie i jest super. Jeszcze dwie rzeczy, czyli strona internetowa i wysyłka. Strona internetowa jest strasznie ciężka w obsłudze, w ogóle nieintuicyjna. To wszystko jakoś ze sobą dobrze nie działa. Nie mam pojęcia dlaczego. Ciężko jest wyszukać niektóre elementy. Mi się jakoś strasznie ciężko na nie pracowało i nie chciałabym nic więcej stamtąd zamawiać. E, chyba że ewentualnie postawiłabym właśnie na jakieś takie materiałowe chokery, ewentualnie okulary. Jeżeli chodzi o wysyłkę, to kompletna masakra. Naliczyli mi na te wszystkie rzeczy ogromne cło. Cło było równe dwieście parę złotych, dwieście siedemdziesiąt, coś w tych granicach. Więc mega słabo jak na te wszystkie rzeczy, bo tak naprawdę do noszenia nadaje się tylko ta koszula I ewentualnie biżuteria plus okulary. Także nie polecam, szczerze mówiąc. Podsumowując, jedno wielkie nie. Nie polecam, raczej nie zamawiajcie tam, bo nie tylko te rzeczy nie są pewne. Prawdopodobieństwo, że coś będzie fajne, jest naprawdę malutkie i jeszcze przypadkowo możecie zapłacić horrendalną cenę za cło. No i to tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś propozycje sklepów, stron internetowych, które chcecie, abym przetestowała w tej serii, to oczywiście zostawcie je w komentarzach. Ja się z Wami widzę już niedługo. Do zobaczenia. Pa, pa.